Cześć wszystkim, to ja, nazywam się Igor, jestem założycielem bloga Świat Motorsportu i dzisiaj poprowadzę dla Was małe show w postaci Gali Nagród Świat Motorsportu. Dlaczego taka nietypowa forma? Otóż oryginalnie miałem stanąć przed kamerą i prezentować to jak podczas prawdziwej gali, ale jednak przekonałem się, że mój poważny, dosyć spokojny oraz też sarkastyczny ton oraz styl bycia powoduje, że nie jestem zbyt dobrą osobą przed kamerą, więc w takiej oto formie teraz będę dla Was prezentował. Dla tych, co nie obserwują nas w mediach społecznościowych, a powinniście, lub po prostu pierwszy raz mają z nami do czynienia, jeżeli tak, to witamy serdecznie. Już tłumaczymy, o co chodzi. Mianowicie w połowie grudnia postanowiliśmy z Mateuszem, moim pomocnikiem, że nie będziemy pisać jakiegoś nudnego podsumowania sezonu rozłożonego na wiele postów, które dostanie może kilka lajków na Facebooku, Twitterze czy tam Instagramie, tylko zrobimy właśnie taką oto galę nagród. Stworzyliśmy 12 kategorii, wybraliśmy wielu nominowanych i upubliczniliśmy ankietę, w której to wy mogliście zagłosować na swoich faworytów. Niektóre kategorie są takie bardzo podstawowe, poważne i znajdziecie je na większości gali motorsportowych, a niektóre są po prostu żartobliwe, mają nie być brane na poważnie. To jest takie ostrzeżenie od razu, żebyście nas potem po prostu nie skancelowali w komentarzach. A zatem co, może już bez większego przedłużania po prostu przejdźmy do prezentacji zwycięzców nagród gali Świat Motorsportu. Na dobry początek zacznijmy od jednej z najważniejszych kategorii, jaką jest wyścig roku. Na początek przedstawimy wyścigi, które nominowaliśmy z Królowej Sportów Motorowych. Osobiście naszym faworytem jest tutaj Grand Prix Singapuru, jedyny wyścig w tym sezonie, kiedy kierowca nie jeżdżący dla Red Bulla wygrał wyścig F1. Następnie mamy Grand Prix Las Vegas, które zaczęło się bardzo <laughs> negatywnie, było bardzo dużo krytyki wokół tego wyścigu, ale też hype'u ze strony mediów, jednak samo wydarzenie okazało się bardzo udane. I ostatni wyścig, jaki dostał szansę na zwycięstwo w kategorii wyścig roku, to sprint Formuły 1 w Katarze, który przynajmniej moim zdaniem był jednym z najlepszych sprintów F1 w historii. Był naprawdę mega ciekawy, bardzo dużo się w nim działo, aż 3 samochody bezpieczeństwa, zamieszanie jeżeli chodzi o strategię, różne wybory opon, no i przede wszystkim zwycięstwo Oscara Piastriego w jego debiutanckim sezonie. Pośród królowej sportów motocyklowych również udało nam się wybrać 3 kandydatów. Pierwszy na liście jest oczywiście Grand Prix Australii, podczas którego ujrzeliśmy wspaniały finish po tym jak Jorge Martin wybrał po prostu błędną mieszankę opon i stracił całe swoje ogromne prowadzenie na samej mecie w zaledwie kilka okrążeń i dzięki temu swoją pierwszą, jakże wyczekiwaną wygraną w końcu zdobył Johann Zarco. Zaledwie tydzień później ujrzeliśmy kolejny thriller, tym razem w Tajlandii, gdzie do samego końca w nerwach trzymali nas Martin, Bagnaia oraz Binder.
Ostatnie miejsce na naszej liście zgarnęło Grand Prix Wielkiej Brytanii, które zapadło nam wszystkim w pamięć za ogromną ilość wyprzedzeń, walkę o zwycięstwo do dosłownie ostatnich metrów wyścigu oraz nerwy wywołane nadchodzącym deszczem. Z IndyCar najbardziej wyróżniały się dla nas dwie rundy. Przede wszystkim Texas, czyli PPG 375, absolutnie historyczny wyścig. Moim zdaniem nawet jeden z najlepszych wyścigów owalnych w całej historii IndyCar. Mieliśmy aż ponad 1000 wyprzedzeń, kompletny chaos pod względem strategii, każdy decydował się na inny ruch, ale też mieliśmy chaos na torze, który zwieńczony został walką 7 czy tam 8 kierowców o zwycięstwo na dosłownie ostatnich okrążeniach. Jednak parę tygodni wcześniej równie świetne widowisko ujrzeliśmy w Sankt Petersburgu. Sezon rozpoczął się od ogromnego karambolu na starcie, który był też zapowiedzią dalszych absurdów oraz absolutnego chaosu tego wyścigu. Teraz przechodzimy do wyścigów długodystansowych. 12 Hours of Sebring, choć wyścig ten jest oczywiście bardzo długi, był pełen emocji od startu do mety. Zwieńczyła go historyczna chwila, jaką była kolizja trzech liderów na samej mecie tego wspaniałego wyścigu. Tegoroczne 24 Hours of Le Mans można opisać w podobny sposób. Był to jeszcze dłuższy wyścig, ale jeszcze bardziej emocjonujący i nie tylko podbił nasze serca, ale także i wasze, gdyż mogę to już ogłosić, zwycięzcą kategorii Wyścig Roku zostało 24 Hours of Le Mans, które zyskało, uwaga, ponad 50% głosów w naszej ankiecie. Teraz przechodzimy do kategorii już, można powiedzieć, nieco bardziej takiej kreatywnej. Jest to moment roku, czyli szalona chwila, która sprawiła wam najwięcej głównie pozytywnych emocji. Pierwsze na liście pojawia się tutaj podium Fernando Alonso w Bahrajnie, które przynajmniej dla mnie osobiście jako wielkiego fana tego kierowcy powodowało, że po prostu popadłem w totalną euforię emocji i myślę, że wiele innych osób to samo się tyczy. Z Królowej Sportów Motorowych nominowaliśmy również końcówkę kwalifikacji Grand Prix Monaco, które były jednym z najbardziej emocjonujących momentów tego, no bądźmy szczerzy, dość jednak nudnego sezonu. Choć ostatecznie, jak zwykle zresztą, triumfował Max Verstappen, tak walka o pole position z Fernando Alonso sprawiła wiele bardzo dobrych emocji. Z MotoGP również nominowaliśmy dwa momenty. Pierwszym z nich jest zwycięstwo Fabio Di Giannantonio w Katarze. Włoch miał bardzo trudną karierę w MotoGP. Pierwsze półtora roku w tej serii było dla niego naprawdę bardzo nieudane, raczej brakowało jakichś takich ciekawych momentów, ale potem jak o ironio dowiedział się, że traci swoje miejsce w serii, to zaczął nagle jeździć naprawdę wspaniale. No i zwycięstwo w Katarze to przypieczętowało, dzięki czemu uratował swoją karierę i zdobył fotel w VR46. Kilka miesięcy wcześniej ujrzeliśmy jednak równie wspaniałą chwilę, kiedy to Aprilia, najmniejszy producent w MotoGP, zdobył dublet i to jeszcze w domowym wyścigu ich gwiazdorskiego kierowcy. Aleix Espargaro poprowadził rezultat 1-2 do mety w Katalonii przed Maverickiem Vinalesem.
co wywołało absolutną euforię na trybunach i w domach wielu fanów włoskiego producenta. World Endurance Championship było w tym roku naprawdę pełne wspaniałych momentów. Dwa z nich padły w jednej tak naprawdę chwili, gdyż mówimy tutaj o zwycięstwie Ferrari w Le Mans w ich powrocie po 50 latach, ale też zwycięstwo Inter Europolu, polskiej ekipy w klasie LMP2. Na koniec roku ujrzeliśmy również zwycięstwo Iron Dames, czyli w pełni kobiecej ekipy wyścigowej, która triumfowała w dosłownie ostatnim wyścigu GTE. Z kolei na samym początku roku, w styczniu na Florydzie, ujrzeliśmy wspaniały finish Daytony 24, kiedy to 16 tysięcznych sekundy zadecydowało o zwycięstwie w kategorii LMP2. Jednak biorąc pod uwagę, że sami Polacy wzięli udział w tej ankiecie, no to zwycięzca mógł być tylko jeden. I jest to oczywiście zwycięstwo Inter Europolu w Le Mans, które zyskało od Was aż, uwaga, 41,7% głosów przed podium Fernando Alonso w Bahrajnie, które dostało od Was 30% głosów. A teraz przed nami pierwsza antynagroda tegoż wieczoru, czyli certyfikowany moment sędziowski. Jest to nagroda przyznawana dla najgorszej decyzji sędziowskiej podjętej w całym sezonie. Pierwszy na liście jest cały incydent studzienkowy Carlosa Sainza z Las Vegas. Dla przypomnienia, Hiszpan najechał na niepoprawnie zamontowaną studzienkę kanalizacyjną, przez co uszkodził swój bolid oraz jednostkę napędową, jednak mimo to sędziowie nie przyznali mu darmowego silnika i musiał przyjąć na siebie karę 10 miejsc przesunięcia na starcie. Jako szczególnie słabe decyzje sędziowskie zapadły również w pamięci kabarety czerwonych flag. Jeden podczas Grand Prix Australii, a drugi podczas Indianapolis 500. W obu przypadkach zarówno w F1, jak i Indycar sędziowie próbowali na siłę stworzyć widowisko, miły finisz pod zieloną flagą, a wyszedł z tego po prostu tak zwany shit show. Z MotoGP wybraliśmy tylko jeden moment, ale jest on dosyć wielki, gdyż dotyczy całego wątku nowych przepisów dotyczących ciśnień opon. Praktycznie każda osoba w padoku na to narzekała, zarówno zespołu, jak i zawodnicy, jak i czasami nawet i samo Michelin. Ten wątek wyjął nieco tych dobrych emocji z tego, jakby nie patrzeć, naprawdę bardzo emocjonującego sezonu i momentami pozbawił nas takiej ciekawszej rywalizacji. Sędziowie w wyścigach długodystansowych również nie popisali się w 2023 roku. Pierwszy na liście pojawia się tutaj, bądźmy szczerzy, fatalny BOP w klasie Hypercar przez cały sezon WEC, gdyż nawet biorąc pod uwagę przewagę doświadczenia Toyoty w operowaniu swoim Hypercarem, to jednak nie powinni oni mieć sekundy okrążenia przewagi na praktycznie każdym wyścigu, z wyjątkiem Le Mans. Podczas 24-godzinnego klasyka mogliśmy sobie jednak ponarzekać na inną procedurę, a była to procedura samochodu bezpieczeństwa.
WEC wprowadziło na Le Mans specjalne, nowe przepisy, jednak o ile faktycznie dostaliśmy dzięki temu bardziej ekscytującą rywalizację, tak już nieekscytujące było czekanie godzinę czy półtorej na wznowienie rywalizacji, gdyż ciągle ktoś się przestawia za samochodem bezpieczeństwa. Dla mnie osobiście najgorsi w tym roku byli jednak sędziowie IMSA. Na początku roku dowiedzieliśmy się o ogromnej kontrowersji, jaką było to, że Meyer Shank Racing de facto oszukiwało i wygrało Daytonę, nie podając poprawnych ciśnień opon, jednak mimo to IMSA, o ile faktycznie ukarali ten zespół, tak nie pozbyli ich zwycięstwa, co absolutnie powinno było się wydarzyć. Z kolei w przedostatniej rundzie sezonu na Indianapolis Motor Speedway Action Express w pewnym sensie dostało prowadzenie podczas jednej z neutralizacji. Wydarzyło się to wtedy, kiedy dwa samochody Porsche na prowadzeniu dosyć ślamazarnie zabierały się za dublowanie aut GT. No i kierowca Cadillaca numer 31 Pipo Derani postanowił sobie po prostu wyprzedzić dwa Porsche, a sędziowie przymknęli na to oko. Rywalizacja w tej kategorii była niezwykle wyrównana, ale ostatecznie zaledwie jednym głosem nad incydentem studzienkowym Sainza triumfował kabaret czerwonych flag podczas Grand Prix Australii. Kontynuując trend niepoważnych kategorii, przed nami odklejka roku, czyli nagroda przyznawana za najgłupszy moment tudzież zachowanie, a tych było w 2023 roku naprawdę wiele. Pierwsze, co rzuca się na myśl, to oczywiście zachowanie Lance'a Strolla w Katarze, który po bardzo nieudanych kwalifikacjach, zresztą kolejny raz z rzędu, popchnął swojego mechanika, a następnie zachowywał się jak po prostu zwykły cham przed mediami. Z kolei na sam koniec roku FIA na podstawie jednego artykułu, i to jeszcze z bardzo niepewnego źródła, postanowiła oskarżyć małżeństwo Wolffów o przekazywanie poufnych informacji, co było bardzo słabym ruchem i FIA tym samym po prostu się ośmieszyło. Z kolei Albert Fabrega, choć jest zaufanym i dobrym dziennikarzem, tak zdecydowanie nie popisał się swoimi tegorocznymi tweetami. Przed każdym weekendem wyścigowym, no może prawie każdym, w drugiej połowie sezonu, tweetował dane z symulatora tak zwane, na temat spodziewanego tempa zespołów. Dane te były na tyle rzetelne, że przykładowo w Singapurze Red Bull miał być najszybszym bolidem, co myślę, że mówi wszystko o dokładności tychże danych. Jeżeli chodzi o wydarzenia na torze, nie popisał się z kolei Jorge Martin, który, jak wszyscy dobrze pamiętamy, kompletnie stracił głowę, uległ pod presją w Walencji, kiedy decydowały się losy tytułu mistrzowskiego. Oprócz tego zaliczyliśmy w tym roku dwie bójki na torze. Pierwsza miała miejsce w Francji, kiedy Pecco Bagnaia oraz Maverick Vinales zderzyli się w trakcie wyścigu.
A druga, co ciekawe, wydarzyła się w treningu na Road America między Willem Powerem oraz Scottem Dixonem. Z WEC było nam dosyć ciężko wybrać szczególnie głupi moment. Ostatecznie spoczęliśmy na karambolu z Bahrajnu, kiedy to Earl Bamber zachował się jak kompletny amator, zablokował koła, przestrzelił zakręt i wywołał incydent, który zepsuł wyścig przynajmniej kilku ekipom. Natomiast z IMSA wybraliśmy dwa momenty. Oczywiście musiała znaleźć się tutaj wspomniana już kolizja liderów Sebring. Mniej pamiętny, ale jeszcze głupszy incydent zaliczył Connor De Phillippi, który na starcie wyścigu w Road America, nie wiem, co jest z tym torem, ale znowu się on tutaj pojawia, dwa razy się obrócił. Wpierw na okrążeniu formującym, a potem 10 minut po samym starcie wyścigu. Od samego początku znajdował się jednak tutaj czysty faworyt i chodzi tutaj oczywiście o Lance'a Strolla oraz jego skandaliczne zachowanie z Kataru, które wygrało mu nagrodę odklejki roku. Teraz przyszedł czas na więcej pozytywnych emocji. Mowa jest tutaj o kategorii Malowanie Roku, w której znalazło się aż 12 nominacji. Z F1 wybraliśmy dwa specjalne malowania: McLaren Triple Crown oraz Williams Gulf. W MotoGP nie było dużo zmian barw pomiędzy sezonami 2022 i 2023, więc także postawiliśmy na dwie specjalne edycje barw. Pierwszym jest żółte Ducati z Misano oraz też Barbie RNF z Austrii, które zostało nieco zapomniane przez wielu kibiców. Najwięcej nominacji jest rzecz jasna autorstwa zmieniających non-stop barwy zespołów IndyCar. Wyłącznie na Indy 500 zobaczyliśmy trzy malowania, które ostatecznie trafiły do naszej ankiety. Dwa z nich to są części McLaren Triple Crown z F1, czyli McLaren 1995, który wygrał Le Mans, oraz w cudzysłowie barwy Marlboro, które pojawiły się na bolidzie Felixa Rosenqvista. Oprócz tego podczas tego historycznego wyścigu Agustin Canapino oddawał cześć zespołowi piłkarskiemu Argentynie, który kilka miesięcy wcześniej triumfował w mundialu. Jeżeli chodzi o pełnosezonowe malowania w IndyCar, postanowiliśmy dać nominację przepięknemu autu Josepha Newgardena ze sponsoringiem PPG. Bolid numer 3 jego partnera zespołowego Scotta McLaughlina także nam się wyróżnił ze względu na wspaniałą reklamę marki Freightliner. Natomiast z wyścigów długodystansowych wiadomo, kogo musieliśmy nominować. Chodzi tutaj oczywiście o AO Racing, które zniszczyło internet swoim dinozaurowym malowaniem Rexy. Furorę zrobiły również trzy wersje malowania Cadillaca V-Series R. Jeżeli chodzi o zwycięzcę tej kategorii, jest tutaj dosyć ciekawie, gdyż nie spodziewaliśmy się takiego rezultatu, ale mamy praktycznie potrójny remis. 7 głosów dostał McLaren Triple Crown, 7 głosów dostał Williams Gulf oraz 6 głosów dostało Rexy. Co za tym idzie, ja oraz Mateusz musieliśmy wspólnie przysiąść do tego i sami wybrać zwycięzcę. Ostatecznie, może dosyć kontrowersyjnie, przystaliśmy przy malowaniu, które nie dostało największej ilości głosów. Mówimy tutaj o wspaniałym, wyjątkowym i naszym ulubionym malowaniu 2023 roku, czyli Rexy AO Racing.
Na czymś te wszystkie malowania musiały się jednak oczywiście znaleźć. Dlatego utworzyliśmy również kategorię samochodu, no, tudzież motocykla roku. Co ciekawe, w każdej z raportowanych przez nas kategorii znalazł się przynajmniej jeden dominujący samochód. Toyota GR010, która wygrała 6 z 7 wyścigów WEC w Hypercar, Corvette C8R, która kompletnie zdominowała sezon WEC w klasyfikacji GTE AM i jako pierwszy samochód w historii zdobył tytuł na dwie rundy przed końcem sezonu. Lexus bezproblemowo triumfował w IMSA w GTD Pro, a z kolei Ducati, no chyba nie trzeba mówić, co zrobili w tym roku w MotoGP. Zwycięzca był jednak oczywisty od samego początku. Red Bull przygotował na sezon 2023 absolutnie niewiarygodną maszynę, która okazała się jednym z najbardziej dominujących pojazdów w całej historii Formuły 1. Mowa tutaj jest oczywiście o RB19, które jakże zasłużenie zdobyło ponad 2/3 głosów w kategorii Samochód Roku. Znacznie ciekawsza rywalizacja miała miejsce w kategorii z zaledwie 4 nominacjami, czyli Producent Roku. Ferrari nie zasłużyło się w 2023 roku szczególnie w F1, ale zdecydowanie zasłużyli sobie na miejsce w tej kategorii ze względu na ich sukcesy w wyścigach długodystansowych. Wygrali 3 wielkie 24-godzinne wyścigi: Le Mans, Nürburgring oraz Spa. Szczególnie udany rok zaliczyło też General Motors. Zdobyli mistrzostwo we wszelakich kategoriach IMSA oraz WEC, ale też trzeba wyróżnić tutaj projekt Garage 56, który okazał się szokująco udany. Toyota, a właściwie to grupa Toyoty, czyli też Lexus, także mają za sobą bardzo udany 2023, w którym wygrali tytuły IMSA oraz WEC. Był jednak producent, który dostał od Was dwa głosy więcej. Marka ta w 2023 roku kompletnie zdominowała MotoGP oraz World Superbike. Zdobyli oni wszystkie tytuły, wygrali niemal wszystkie wyścigi w tych kategoriach i mowa jest tutaj oczywiście o Ducati Corse. Ducati otrzymało kolejną szansę do zdobycia nagrody poprzez kategorię Zespół Roku. Oczywiście, biorąc pod uwagę sukcesy Ducati jako producenta, musieliśmy też zawrzeć ich tutaj jako oddzielna ekipa. Wraz z nimi z MotoGP nominowany został pierwszy w historii zespół satelicki, który zdobył tytuł mistrzowski. Prima Pramac Racing jak najbardziej zasłużyło sobie, aby wygrać tę nagrodę. Z IndyCar także padły dwie nominacje, choć w teorii nie ma w tej serii klasyfikacji zespołowej. Jakby jednak istniała, to niemal z pewnością triumfowałby w niej Chip Ganassi Racing, tak jak triumfowali praktycznie cały czas w 2023 roku.
Szczególnie stratezy tej ekipy się popisali. Nawet w najgorszych okolicznościach byli w stanie zrobić coś kreatywnego, coś, co pozwoliło ich kierowcom zdobyć naprawdę dobre punkty z naprawdę słabych sytuacji. Oprócz tego postanowiliśmy również nominować Team Penske. Nie ma żadnych wątpliwości, że inżynierzy tego zespołu byli absolutnie najlepsi spośród stawki IndyCar w 2023 roku, co pokazują ich osiągi na owalach. Za każdym razem, gdy padok przyjeżdżał na tego typu tor, ich samochody były bez dwóch zdań najlepsze w całej stawce. Aż połowa naszych nominacji została wyciągnięta z wyścigów długodystansowych. Na liście znalazła się cała trójka mistrzów WEC, czyli Toyota, WRT oraz Corvetta. Jako kandydata postanowiliśmy również wystawić jedną z niespodzianek tego roku, czyli Inter Europol Competition. Ta mała polska ekipa absolutnie zszokowała cały padok, nie tylko wygrywając Le Mans, ale zdecydowanie podnosząc swoje osiągi w porównaniu do 2022 roku. Jako jedyny zespół IMSA na liście znalazło się Paul Miller Racing. Amerykańska ekipa kompletnie zdominowała sezon w kategorii GTD, zostając pierwszym w historii zespołem, który zapewnił sobie tytuł tej klasy na wyścig do końca sezonu. Jednak bądźmy szczerzy, wspominanie o tych wszystkich nominowanych było kompletnie bez sensu, gdyż tę nagrodę mógł zdobyć tylko jeden zespół i wszyscy wiemy, o kogo tutaj chodzi. Red Bull nie tylko zbudował wspaniały samochód, ale też zaprezentował absolutną perfekcję pod względem egzekucji weekendu wyścigowego i to wy wybraliście ich jako zespół roku 2023. Teraz przechodzimy do kategorii, która ku naszemu zaskoczeniu została zdecydowanie najbardziej zdominowana ze wszystkich. Na debiutanta roku nominowaliśmy 7 zawodników, ale tylko dwóch dostało głosy. Nie byli to Marcus Armstrong, Agustin Canapino czy Linus Lundqvist z IndyCar. Nie byli to również Nico Varrone oraz Alex Quinn z wyścigów długodystansowych. Otóż tak się składa, że wszystkie swoje głosy oddaliście Państwo na Alberta Costę, który zszokował padok WEC, przechodząc do prototypów po raz pierwszy w swojej karierze, a następnie prowadząc Inter Europol do zwycięstwa w Le Mans oraz wicemistrzostw WEC LMP2 oraz jednego z najlepszych debiutantów we współczesnej historii F1. Na Oscara Piastriego zagłosowało porażające 83% z Was, czyniąc go absolutnym debiutantem roku 2023. Do końca naszego show pozostały już 3 kategorie. Na początek ostatnia z tych, których nikt nie chce wygrać. Dzban roku to nagroda dla najgorszego kierowcy spośród wszystkich raportowanych przez nas serii.
Okropnych zawodników było w tym roku sporo. Sergio Perez szczególnie dużo razy dostał od kibiców po głowie, Joan Mir także bardzo mocno rozczarował, biorąc pod uwagę jego status mistrza świata. Sting Ray Robb zaliczył absolutnie koszmarny debiutancki sezon w Indycar, a z kolei Devlin DeFrancesco okazał się w swoim drugim sezonie w tej serii wcale nie lepszy niż w pierwszym. Jacques Villeneuve również uzyskał sporo krytyki. Były mistrz świata F1 oraz zwycięzca Indy 500 pojechał w zaledwie 3 wyścigach dla Vanwalla, ale jego osiągi były aż tak słabe, że i tak zdołał uzyskać nominację. Ale waszym zdaniem pewien kierowca zdecydowanie najbardziej zasłużył sobie na ten tytuł. Zwycięzca odklejki roku bierze ze sobą do domu kolejną nagrodę. Panie i panowie, dzbanem 2023 został przez was wybrany Lance Stroll. Po najgorszej nagrodzie przyszedł czas na tą najlepszą. Kierowca roku Świat Motorsportu to rzecz jasna prestiżowy tytuł, o którym każdy zawodnik w wyścigach samochodowych i motocyklowych marzy. Nie wiem, po co ja to tak hypuję. Oczywiście zwycięzcą tego został Max Verstappen, bo kto inny. Ale dobra, dla ciekawskich przedstawimy pozostałych kandydatów. Indycarowym odpowiednikiem Verstappena był Alex Palou. Niczym Holender, Hiszpan zaliczył jedną z najbardziej dominujących kampanii w historii serii. Z MotoGP rzecz jasna musieliśmy wystawić dwóch pretendentów do tytułu. Co ciekawe, żadne z was nie zagłosowało na faktycznego mistrza, Pecco Bagnaia, a aż trójka z naszych widzów wybrała poległego wicemistrza Jorge Martina. Z wyścigów długodystansowych wyróżniali się natomiast Louis Delétraz oraz Ben Keating, jednak o ile dostali parę głosów, tak oczywiście kategoria ta została kompletnie zdominowana przez Maxa Verstappena, tak jak zresztą cały tegoroczny sezon F1. No i doszliśmy do wielkiego finału. Ostatnia kategoria naszej gali to Mistrzostwa Roku. Tutaj wybieraliście serię, która waszym zdaniem zaliczyła najciekawszy sezon. Zawarliśmy tutaj każdą z raportowanych przez nas serii, choć, no bądźmy szczerzy, F1 i Indycar znalazły się tutaj wyłącznie z formalności. Szczególnie F1, które przez większość roku wręcz odechciewało mi się oglądać. Walka o zwycięstwo toczyła się zatem między MotoGP, WEC oraz IMSA. IMSA prawdopodobnie ze względu na swoją małą popularność uzyskała tylko jeden głos, ale już walka między WEC oraz MotoGP była naprawdę bardzo wyrównana. Ostatecznie o zwycięstwie zadecydowały zaledwie dwa głosy i to tymi dwoma głosami MotoGP zostało mianowane mistrzostwami roku 2023.
Moim zdaniem sezon 2023 MotoGP, który był naprawdę wspaniały, pełen zwrotów akcji i świetnego ścigania, odwzorował w większości cały 2023 rok w motorsporcie. Bardzo dziękujemy, że spędziliście go z nami, obserwując nas na social media, czytając i polubiając nasze artykuły, ale też oglądając nasze filmiki. Jeżeli jest to wasza dopiero pierwsza styczność z tym blogiem, to oczywiście zapraszamy do subskrybowania, obserwowania nas wszędzie na tych wielu platformach, które mamy, do których link zostanie oczywiście podany w opisie. Oprócz tego fajnie by było, jakbyście po prostu dali znać w komentarzach, co sądzicie o takiej formie przekazu, co sądzicie w ogóle o moim nowym mikrofonie. Mam nadzieję, że w końcu brzmię jak normalny człowiek, a nie jakiś przeciętny internauta z 2007 roku. Jedyne, co pozostaje mi już powiedzieć, to po prostu złożyć wam życzenia, aby zarówno prywatnie 2024 rok wam się powiódł, jak żeby ten nadchodzący sezon w motorsporcie był jeszcze lepszy od poprzedniego. No i co, to chyba by było już na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Jeszcze raz dziękujemy za oglądanie i co, do następnego. Cześć.